Adrian no jest jednak tutaj z przodu, nie za wiele, nie za dużo, dużo czasu, dużo gry jeszcze, więc jak najbardziej wszystko się może tutaj jeszcze nie przytrafić. Czy będzie losowanie, słuchajcie? Czy będzie losowanie? sto czterdzieści dziewięć łapek. Jednej łapki brakuje do tego losowania. Także gorąco do tego wszystkich nie zachęcam. Dawać łapki w górę, napisał Lecho. Leszek Brzuska, siema darciarze amatory. No siemano Leszek, dobrze to wszystko podsumowałeś. Bartek Kraszewski, siemano. Jest Rosomak dalej, czołem leszcze, czołem leszcze. Chłopy, piątkowe rozgrywki też będą transmitowane w internecie. Mam zamiar z kolegą przyjechać na debiut w piątek i czy liczycie punkty na Naka, czy jakieś apce inne. Pozdrawiam. Nie, słuchaj, no, jeżeli chodzi o turnieje piątkowe w Rekinach, to organizują Rekiny. To nie jest tak, że my to organizujemy, więc transmisji z tego no nie będzie wedle naszej wiedzy i chyba tam się nic w tym aspekcie nie ma zamiaru zmienić. No, no to jest... Czy to jest sto osiemdziesiąt? Brawo, panie Marku, brawo, szapoba. No jeżeli taki zawodnik odpada z grupy, to ja nie mam... Oszukali pana wcześniej chyba, oni musieli źle te punkty liczyć. Wydaje mi się, że po prostu musimy do tej Marka jakkolwiek przepchnąć do tej jednej szesnastej finału, no chociażby za taką sto osiemdziesiątkę. No, no fantastyczne wspomnienie będzie miał. No i jedno już jest absolutnie pewne. Jeżeli chodzi o Marka, to nie jest tylko to, że trafia double czternaście, obejmuje prowadzenie jeden do zera w fantastycznych dwóch ostatnich kolejkach, ale na pewno wyląduje na naszych shortsach i będzie już na stałe na naszym YouTube'owym kanale.